Cześć Minecraft kumple, z tej strony Overr, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. No i jest to odcinek reklamujący start nowej edycji trybu Survival plus Gildie na moim serwerze rgmc.pl. Start tego trybu odbędzie się już dzisiaj o godzinie 18:00. Tak więc zapraszam wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie. No i zrobimy może jakiś konkursik, powiedzmy co 30 łapek w górę losuję jednego z FIPA. I po prostu piszcie mi swoje niki w komentarzach i co 30 łapek w górę będę na live ze startu lub po starcie losował jednego super VIPa. Więc myślę, że się opłaca, takim łapka w górę i swój nick w komentarzu. Co do serwera, tak jak mówiłem, startuje on już dzisiaj o godzinie 18:00. O godzinie 18:00. Start trybu, tryb, czyli Survival plus Gildie. No i co tutaj będzie na tym serwerze? Ogólnie ten serwer opiera się, no głównie nie mam może to samo na Megadropie, ponieważ wprowadziliśmy kilka zmian. Aczkolwiek wiele rzeczy jest już z trybu Megadrop, aczkolwiek największa zmiana to jest zmiana dropu. Otóż drop na Megadropie na przykład to są bloki, wysokie bloki i tak dalej. Natomiast tutaj na przykład diament 6%, emerald 4%, żelazo 8, złoto 8, węgiel 5. Jak widzicie, są to naprawdę małe dropy. Myślę, że ten drop jest odpowiedni, nie jest on ani za duży, ani jakiś mały, abyście kopali tego seta po 5 godzin. Więc myślę, że jest akurat w sam raz. Tak się prezentuje strefa PvP ogólnie. A, zapomniałem dodać najważniejszej rzeczy. Otóż jest to edycja na zamki. Najlepszy zamek wygrywa, uwaga, 100 zł. 100 zł i ocenianie zamków odbędzie się 18 albo 19, nie pamiętam już, aczkolwiek odbędzie się za tydzień w niedzielę o godzinie 18:00. Tak więc na wybudowanie zamku macie aż tydzień i 2 dni. Jeżeli chodzi o żelazne sety, to będą do godziny 22. Item shopa też odpalamy dopiero od godziny 22. Więc jeżeli ktoś lubi żelazne sety, to u nas również takowe znajdzie i będzie się mógł na żelaki elegancko pobić. Co wprowadziliśmy na tej edycji jeszcze nowego? Wprowadziliśmy coś takiego jak punkty pod nickiem. Myślę, że jest to naprawdę bardzo przydatna opcja takich punktów pod nickiem. Będziecie po prostu widzieli, ile ktoś ma punktów, więc będziecie wiedzieli, na kim się fokusować. Oprócz tego wprowadziliśmy incognito, które jest po prostu pod komendą incognito i można je włączyć, wyłączyć. Wprowadziliśmy również łatwą wymianę surowców na bloki. Taki tam fajniutki dodatek, taki prosty, fajny, przyjemny. Co my jeszcze? O Jezu, widzieliście, jak mnie ścięło? Ło, co się dzieje? Oprócz tego jeszcze naprawiliśmy błędy z antylogoutem, na przykład, że jeżeli umarliście od wysokości i lognęliście, to nie zabierało wam punktów, lub jeżeli przed śmiercią strzeliliście się z łuku, to również wam nie zabierało punktów, to wszystko zostało naprawione. No i cóż tu jeszcze powiedzieć o edycji.
Mam nadzieję, że wbijecie, edycja na pewno będzie bardzo długa, pewnie coś tak długa jak Megadrop, a Megadrop stoi już od miesiąca i nadal gra po 100 graczy. Mam nadzieję, że na Survival plus Gildię również tak będzie. Naprawdę wbijcie na ten serwer, zobaczcie, jak się gra, bo naprawdę zależy mi na tym, aby wyszedł jak najlepiej. Zależy mi na tym, aby było dużo osób, ponieważ tym razem nie kupiliśmy żadnej reklamy, tak naprawdę reklama jest tylko u mnie i tak ogólnie od serwera. Więc bardzo, ale to bardzo proszę was, abyście dzisiaj wbili na rgmc.pl o godzinie 18:00. Tak więc no cóż, ja się żegnam, mam nadzieję, że wbijecie. Do zobaczenia już na serwerze. Cześć i czołem, Minecraft kumple, siema.